Siema widzowie, witajcie w kolejnym poradniku na moim kanale. Dzisiaj sobie odblokujemy Nightmare Animatrony i od razu jak tutaj jesteśmy przy tej pizzerii, to idziemy za tą pizzerię, tak dosłownie jak odblokowaliśmy Montiego. Tutaj jest Monty, a my pójdziemy sobie tam. Tutaj jest taki tunel, musimy do niego wejść. Więc idziemy, idziemy, idziemy. I wchodzimy. I tutaj odblokowujemy już właśnie nowe miejsce, czyli Afton South. I tutaj jest pluszak, musimy go przytrzymać. Jest minigierka i musimy te miśki... Czekajcie, bo... No po prostu musimy iść i w te pluszaki wchodzić. Czekajcie, może to mi zadziała. Musimy po prostu, kurde, ale... To po prostu wchodzimy w te pluszaki taką drogą. No tutaj... Jakby nie zadziała, to zrestartujcie grę kilka razy może. I tutaj, tu. I do szafy. No i macie odblokowanego. I w tym przypadku właśnie nie działa. Ale teraz musimy ustawić na noc, ponieważ noc. Tutaj jest Bonnie. Taki Bonnie. I go sobie bierzemy. I mamy 1 na 2. Idziemy sobie dalej. I tutaj jest Freddy. I go sobie też bierzemy. No i mamy. No i teraz musimy się zresetować. Missingo, dokładnie Missingo. I zmienić się w Chikę. Taką zwykłą Chikę. I do domu Aftonów. Znów. I teraz są tutaj takie cupcake'i. Pierwszy jest w kuchni, na tej półce. Drugi jest w łazience. I trzeci jest na górze u... No właśnie tutaj. Nie pamiętam, jak on się nazywał. No i mamy wszystkie Nightmare animatrony. Nie jest to nic trudnego.
Tak jest, to trudne, że te odcinki mają po ileś po prostu minut. Ech, dobra. <laughs> Więc tak. Więc mamy odblokowane, tak. Mamy odblokowane tutaj animatrony. W następnym odcinku zajmiemy się tym panem. Tymi panami. Tym panem. Oraz w następnym odcinku zajmiemy się jeszcze tymi Nightmare i tym Nightmare. I w kolejnych po prostu będą już dalsze, więc to będzie na tyle, widzowie, i trzymajcie.